Cześć, ja jestem Tito. Na razie będę się krył pod tą maską. A dzisiaj zbudujemy, tak jakby postaramy się zbudować zabawkę dla mojego psa. I mamy takie materiały. Mamy takie materiały, to ma być taka zabawka do skakania. Że przeskakiwanie przez drążek. No to tak, teraz będziemy musieli skręcić to z tym, żeby powstał taki jakby patyk na podłożu, na podstawie, żeby się nie przewracał. Ja to właśnie skręcam. Mamy to teraz skręcone. Zobaczmy, czy to stoi. Jakbym to postawił, na przykład gdzieś na równej powierzchni, to leci w tą stronę. Ale tutaj będzie patyk, więc będzie to trzymało. Więc na razie idziemy w dobrym kierunku. I teraz znowu robimy to samo, tylko że z tą drugą deską. I też ją tak przykręcę, o tu. I zobaczymy, co z tego wyjdzie później. To tak, mamy już te dwie sztuki. Już są skręcone. No i na równej powierzchni nawet stoją, tylko są trochę nierówne. Ale to już nie musi być idealnie. Jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie, pamiętajcie. To tak, teraz będziemy musieli powkręcać wkręty tu na przykład, tu, tu i tu. Co nie? I żeby tu i na tej, i na tej desce była taka sama wysokość. To teraz tak, moim pierwszym punktem odniesienia co do wysokości tych wkrętów, pierwsza będzie o ta śruba, która jest w stole, więc wkręt będzie gdzieś tutaj. To tak, mamy pierwszą śrubę już, o tutaj jest, zamocowana siedzi. I drugą zamontuję gdzieś na tej wysokości tego kółka. Czyli będzie gdzieś tutaj. To teraz tak, trzeci i ostatni, trzeci i przedostatni punkt będzie, jak tu mamy taką odległość, to będzie gdzieś tutaj. Jeszcze tyle deski zostało. I jeszcze później tutaj zrobimy. Dobra. To tak, tu już też nam siedzi, o. I ostatni będzie tutaj na linii stołu. To tak, już go przykręciłem. Już mamy wszystkie cztery, ale tu się trochę ki-, kiwa. Znaczy nie trzyma się dobrze, więc tutaj jeszcze jednego dokręcę wkręta.
Jednak postanowiłem, że w obu dokręcę jeszcze tą i tą śrubkę dokręciłem. I teraz tak. Tu jest śrubka, to gdzieś tu też będzie musiała być. I ja to tak opo podkręcam. I dopiero później włączę znów nagrywanie, żebyście zobaczyli już wszystkiego. Wszystko, efekt tak jakby końcowy. No i mamy to. Dobra. Teraz pójdziemy przetestować, czy Tito w ogóle da radę, czy to w ogóle działa. To tak, tak to się prezentuje w całości. I tu już czeka na mnie Tito, chodź. Mój pies nazywa się Tito, stąd też wzięła się nazwa mojego kanału. Nie ciągnij mnie tu. Teraz musimy przetestować to, co ulepiliśmy. Chodź tu. No. Tito. Dobra, pokażę wam, jak już go zachęcę do roboty. Dobra, już zaczął trochę współpracować. Tito, hop. Przeskoczył. Ładnie, to był pierwszy poziom. Teraz będzie drugi poziom. Mamy drugi poziom zaczepiony na szczebelkach. To tak. Teraz jest drugi poziom. Hop, Tito, chodź. Hop. Udało się, ale spadło. Mamy powtóreczkę z drugiego poziomu. Hop. No, teraz na pewno się udało. Wcześniej nie widziałem. Teraz będzie trzeci poziom. Teraz będziemy mieć trzeci poziom. Tak wygląda na trzecim poziomie. I ja już biorę psa. I teraz będzie trzeci poziom. I to, czekaj. Hop. Nie po tym Tito. Zaraz będzie druga próba. Robimy powtórkę. Chodź. O tu, no i hop. Hop. Nie chodź. Musisz górą. Chodź, o tu, patrz. Chodź. No chodź. Hop, hop. No. Jeśli mi uwierzycie na słowo, on przed chwilą to zrobił, ale teraz nie chcę tego zrobić. Jak uda mi się kiedyś to nagrać, to załączę link na tym filmie do tego skoku. A na dzisiaj to tyle. Cześć.
Hej, jak możecie zauważyć, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Na razie jeszcze mam na sobie maskę, ale może kiedyś to się zmieni. Powiedziałem może, żeby nikt mnie tu nie łapał za słowa. A na dzisiaj to na razie tyle i jeśli byłaby taka możliwość, to bardzo Was proszę, żebyście zostawili coś po sobie, bo to jest jednak mój pierwszy film i chcę zacząć, no nie chcę zacząć źle. Napiszcie w komentarzu, czy też taki, czy taki film Wam się spodobał. Cześć!